Witam Państwa, Jakubpietrzak. Dzisiaj trochę więcej o instalacji chłodniczej jako pewnym zespole urządzeń ciśnieniowych. Dlatego, że amoniak, który jest zaliczany do czynników łatwopalnych, wybuchowych, a także żrących, dodatkowo występujący pod ciśnieniem, a także w pewnych częściach instalacji o wysokiej temperaturze, stwarza zagrożenie dla życia, zdrowia ludzi. Z tego powodu instalacja chłodnicza, instalacja amoniakalna składa się z szeregu elementów ciśnieniowych, a te z kolei w myśl obowiązującego prawodawstwa podlegają dozorowi technicznemu. Najkrócej mówiąc, w jaki sposób dzielimy urządzenia ciśnieniowe. Bierze się pod uwagę w przypadku rurociągów iloczyn średnicy nominalnej i maksymalnego ciśnienia dopuszczalnego dla danego rurociągu. Czyli przykładowo D N sto rurociąg przy ciśnieniu dwudziestu czterech barów daje nam wartość dwa tysiące czterysta. I teraz w zależności od tego, jak duża jest wartość tego iloczynu, wyróżniamy poszczególne kategorie urządzeń. Najniższa kategoria to urządzenia, które są budowane zgodnie z dobrą praktyką inżynierską. Kolejna kategoria wymaga mniejszego lub większego udziału dozoru technicznego. Urządzenia z tej kategorii zasadniczo mogą wykonywać podmioty, które są do tego upoważnione, czyli współpracując z daną jednostką notyfikującą, uzyskały prawo do tego, by pod nadzorem tej jednostki wykonywać urządzenia ciśnieniowe. W tym odcinku chciałbym krótko powiedzieć o dokumentacji, którą przygotowuje się dla każdego urządzenia ciśnieniowego. Taka dokumentacja składa się z kilku istotnych elementów. Myślę, że takim najważniejszym elementem każdej dokumentacji ciśnieniowej jest deklaracja zgodności. Deklaracja, w której producent deklaruje zgodność danego urządzenia ciśnieniowego z obowiązującymi przepisami prawa. Co więcej, na każdej właściwie deklaracji wymagane jest oświadczenie, że to urządzenie zostało wybudowane, wykonane na wyłączną odpowiedzialność wytwórcy.
I właściwie w tym miejscu można byłoby zakończyć całą dokumentację tego urządzenia, dlatego że tabliczka znamionowa identyfikująca wykonawcę plus ta deklaracja właściwie gwarantuje przeniesienie pełnej odpowiedzialności na wytwórcę. Jednak elementy, które są niezbędne do tego, by móc zarejestrować to urządzenie ciśnieniowe w Urzędzie Dozoru Technicznego, ponieważ później każde urządzenie podlega okresowym badaniom, są trochę szersze. Do tych elementów zalicza się tak naprawdę dwa rodzaje dokumentacji. Możemy mówić o dokumentacji projektowej, a następnie dokumentacji powykonawczej. Dlaczego mówię, że sama deklaracja by wystarczyła? Dlatego, że pozostałe elementy dokumentacji są gromadzone w archiwum wytwórcy. Z tego powodu, że on musi tymi dokumentami wykazać się przy właściwie każdej kontroli, która odbywa się obecnie co pół roku właściwie w każdej firmie, która ma uprawnienia do tego, by wykonywać instalacje we wyższych modułach. Tak więc dokumentacja danego urządzenia ciśnieniowego składa się z części projektowej i z części powykonawczej. Część projektowa to tak naprawdę rysunek, rysunek izometryczny, który pokazuje połączenie elementów. To będą atesty materiałowe, które dowodzą tego, że dany rurociąg, dana kształtka o odpowiednim numerze wytopu posiada takie właściwości, jakie deklaruje wytwórca. To są kwestie materiałowe. Mamy również obliczenia wytrzymałościowe poszczególnych elementów lub też wskazanie, na podstawie jakiej normy zharmonizowanej te elementy zostały dobrane. Mamy opis techniczny, opis, w którym jest informacja o tym, w jaki sposób dane urządzenie ma pracować, a także szereg informacji, które są później niezbędne do tego, by założyć dokumentację ewidencyjną, tą odbiorową, rejestrową. Takie elementy jak średnica rurociągu, długość rurociągu, zainstalowana armatura i to zarówno ta odcinająca, jak także zainstalowane zawory bezpieczeństwa. To jest dokumentacja projektowa. Powykonawczo do tej dokumentacji dojdą takie elementy jak dziennik spawania, rysunek izometryczny, na którym pokazano już szczegółowo długości poszczególnych odcinków rur, pokazano rodzaj spoiny, średnicę, grubość ścianki i odwołanie każdej spoiny do dziennika spawania. Dodatkowo uprawnienia spawaczy.
Wszelkie protokoły z prób, czyli próby ciśnieniowej, próby i świetleń rentgenowskich, oceny wizualnej spoin. To jest szereg protokołów, które potwierdzają, że dany rurociąg, dane urządzenie ciśnieniowe spełnia kryteria stawiane tej grupie urządzeń. Ta dokumentacja w tym zakresie pozwala zidentyfikować właściwie każdy element materiału, każdą spoinę przypisać do odpowiedniego spawacza, a w całości tworzy tą dokumentację, na podstawie której później Urząd Dozoru Technicznego może dane urządzenie odebrać. To, co jest szczególnie ważne, to właściwie każdy rurociąg dostaje tak zwaną metryczkę, czyli opis techniczny, w którym zawarte są wszystkie niezbędne informacje wymagane później przy zakładaniu właśnie dokumentacji rejestracyjnej. W skrócie to te elementy, które wchodzą w skład dokumentacji. Tak więc są to protokoły, które dotyczą badań, są to atesty materiałowe, są to uprawnienia spawaczy, dziennik spawania, powykonawczy rysunek izometryczny poszczególnych elementów oraz opis, który faktycznie mówi, do czego dany rurociąg służy i w jaki sposób jest zabezpieczony. Odbywa się to poprzez przeprowadzenie tak zwanej analizy zagrożeń. Te elementy są niezbędne dla każdego rurociągu, który ma swój początek, koniec, a instalacja chłodnicza składa się z dość dużej ilości rurociągów, dlatego że często jest to kilkanaście, a nawet kilkadziesiąt odrębnych rurociągów, które z kolei tworzą wraz ze zbiornikami, z pozostałymi urządzeniami, takimi jak agregaty, zespół urządzeń ciśnieniowych, o którym opowiem pokrótce w kolejnym odcinku. Bardzo dziękuję za uwagę i zapraszam do oglądania odcinków, w których zajmujemy się podstawami chłodnictwa, zagadnieniami związanymi z kalkulacją ekonomiczną, innymi interesującymi dla właścicieli czy eksploatujących instalacje chłodnicze. Bardzo dziękuję za uwagę.